W 1933 roku, wkrótce po przejęciu władzy w Niemczech przez Adolfa Hitlera i narodowych socjalistów, rozpoczęto realizację planu systematycznego wykluczania obywateli żydowskich z życia społecznego. Należące do Żydów sklepy, kancelarie notarialne czy gabinety lekarskie oznaczano napisami i transparentami opatrzonymi gwiazdami Dawida w kolorach białym lub żółtym, namawiając do bojkotu ich usług. W memorandum Józefa Goebbelsa z maja 1938 roku po raz pierwszy zaproponowano wprowadzenie tzw. zewnętrznej identyfikacji Żydów i wykorzystanie w tym celu jednolitego znaku. Do podjętego wówczas pomysłu powrócono po zajściach Nocy Kryształowej, jednak odrzucono go ostatecznie w obawie przed konsekwencjami dla III Rzeszy na arenie międzynarodowej. W maju 1940 roku Centralny Urząd do Spraw Żydów, Zentrale Dienststelle für Juden, podlegający Urzędowi Pracy w Berlinie wydał nakaz oznakowania gwiazdą Dawida w kolorze żółtym żydowskich pracowników przymusowych. Został jednak szybko uchylony przez Gestapo. Rok później, w lipcu 1941 roku, sekretarz stanu Karl Hermann Frank zwrócił się o wydanie zgody na wprowadzenie podobnego oznaczenia dla Żydów z terenów protektoratu Czech i Moraw oraz okupowanej Polski. Jednolitą identyfikację Żydów postanowiono wówczas rozciągnąć na terytorium całej III Rzeszy i państw przez nią okupowanych. Adolf Hitler podpisał stosowne rozporządzenie 20 sierpnia 1941 roku. Zlecenie na masową produkcję gwiazd Dawida na żółtym tle otrzymała Berliner Fahnenfabrik Gustav Geitel. Od 1 września 1941 roku wszyscy uznani za Żydów w myśl ustaw norymberskich z 1935 roku, a zamieszkujący na terenie III Rzeszy, zostali zobowiązani do noszenia gwiazd Dawida. Naszywano je na ubraniach na wysokości serca po lewej stronie. Nie wolno ich było celowo niszczyć, groziła za to grzywna lub kara więzienia. Nie wolno ich było także zakrywać w przestrzeni publicznej, co było traktowane jak przestępstwo, które karano deportacją do obozu koncentracyjnego. Dnia 13 marca 1942 roku nakazano ponadto oznaczenie wszystkich żydowskich domów na terytorium III Rzeszy białą żydowską gwiazdą z papieru.
Po rozpoczęciu wojny z Polską zewnętrzną identyfikację Żydów wprowadzono na całym terenie okupowanym. Przyjmowała różną formę. W Lublinie noszono na piersi po prawej stronie gwiazdę Dawida na żółtym tle z napisem Jude pośrodku, natomiast w Kaliszu na prawym ramieniu opaskę w kolorze żółtym o szerokości 4 cm. Potem na piersi po prawej stronie i na plecach gwiazdę Dawida w kolorze żółtym. W Generalnym Gubernatorstwie i we wschodniej części Górnego Śląska przyjęto noszenie opaski w kolorze białym o szerokości 10 cm z sześcioramienną gwiazdą Dawida o niebieskich konturach. Taka właśnie znajduje się w zbiorach Muzeum Górnośląskiego w Bytomiu. W lipcu 1941 roku, po wybuchu Wielkiej Wojny Ojczyźnianej, rozporządzenie o identyfikacji Żydów wprowadzono również w Związku Radzieckim. We wrześniu tegoż roku na Wołyniu zamiast gwiazdy i opaski przyjęto oznaczanie Żydów kółkiem w kolorze żółtym o średnicy 8 cm, noszonym na ubraniu z przodu i z tyłu. Wymóg identyfikacji obowiązywał także i tych, którzy osadzeni zostali w gettach. Sami wykonywali lub zaopatrywali się w opaski lub gwiazdy Dawida. W gettach wprowadzono także dodatkowe oznaczenia dla lekarzy, policjantów, pracowników przymusowych czy członków rad żydowskich. W maju 1942 roku splotły się ze sobą na chwilę historie trzech mężczyzn, dwóch pochodzących z Lipska i jednego z Bytomia. Rolf Kralovitz, pseudonim Rolf Carlo, kojarzony jest przede wszystkim jako aktor, kabarecista czy producent telewizyjny. Urodził się w Lipsku w 1925 roku. Jego ojciec, Max Kralovitz, trudnił się handlem, był Węgrem i posługiwał się węgierskim obywatelstwem. W 1935 roku wyjechał do Budapesztu, dokąd próbował bezskutecznie ściągnąć resztę rodziny z uwagi na coraz bardziej dotkliwe sankcje ze strony narodowych socjalistów. W Lipsku pozostała jego żona Marta oraz dzieci Rolf i Annemarie. Po 1938 roku sytuacja Żydów w Niemczech stawała się coraz bardziej niekorzystna i mimo że nie tworzono gett, ludność żydowska zmuszona była opuścić mieszkania czy domy i wprowadzać się do wyznaczonych lokali. Rolf Kralovitz wspominał. Emigracja, jeśli chodzi o Żydów, była możliwa jeszcze tylko przed wybuchem wojny. Wraz z napaścią na Polskę 1 września 1939 roku praktycznie wszystko się zmieniło. Tylko pojedynczym osobom udało się po 1940 roku dotrzeć do Ameryki.
W 1938 roku bardzo szybko kazano nam opuścić mieszkanie przy Friedrichstrasse 22. Nie byliśmy jedyni. Nakazem objęto wszystkich Żydów, zmuszając ich do przeniesienia się do tzw. domów dla ludności żydowskiej, które wyznaczono w Lipsku nieopodal Humboldt i Nordstrasse. Cały ten obszar aż do stacji kolejowej był określany mianem dzielnicy żydowskiej. To były całkiem zwyczajne mieszkania, które prawdopodobnie w większości, ale nie wszystkie, stanowiły własność żydowską. Naturalnie to nie było getto, ale tak czy inaczej skoncentrowano w jednym miejscu społeczność żydowską, która wówczas zamieszkiwała w mieście. Tych kamienic było łącznie 47. Umieszczono w nich około 2,5 tysiąca osób. W każdym pokoju mieszkało ich po kilka. Mieliśmy szczęście, ponieważ moja rodzina otrzymała jeden pokój, nie dzieliliśmy go z nikim innym. To był pokój przy Frankfurter Straße 6. Potem przeprowadziliśmy się na Walter-Blümel-Straße 21. To było duże mieszkanie z 5 lub 6 pokojami. Mieszkało w nim około 20 czy 25 osób. Osobom nieupoważnionym nie wolno było wchodzić do domów zajmowanych przez Żydów, to było surowo zabronione. Teren był regularnie kontrolowany przez Gestapo. Musieliśmy też świadczyć pracę przymusową. Zajęcia przydzielano nam przez Urząd Pracy, w którym prowadzono Wydział dla Żydów. Pracowałem wówczas na miejskim cmentarzu przy pochówku zmarłych. Poza tym życie toczyło się normalnie. Nie wszyscy, przynajmniej w pierwszych miesiącach wojny, nosili gwiazdę Dawida na piersi, co stało się obowiązkowe dopiero od września 1941 roku. Los na moment połączył Rolfa Kralovitza z Bytomiem, dokąd przyjechał wspólnie z Isaakiem Meierem Bartfeldem w maju 1942 roku. Jego towarzysz podróży był mleczarzem z Lipska, którego rodzina ukrywała przed deportacją do obozu koncentracyjnego. Nie posiadał dokumentów. Kolejne fale wywózek lipskich Żydów z miasta zmusiły rodzinę Bartfeldów do działania i poszukiwania sposobu, żeby przenieść ojca w inne bezpieczne miejsce. Wybór padł na getto w Sosnowcu. Kralovitz towarzyszył Bartfeldowi w tej podróży. Pojechali wspólnie do punktu przerzutowego znajdującego się w Bytomiu. W realizacji zadania na miejscu pomagał im Markus Boroschek. Historia ta nie ma niestety happy endu. Nie wiadomo, czy Izaakowi Majerowi Bartfeldowi udało się dotrzeć do getta w Sosnowcu i jak zmarł. Jego najbliżsi, którzy pozostali w Lipsku, zginęli. Uratowało się tylko dwóch synów: Natan, który osiadł przed wojną w Londynie, i Józef, który zamieszkał w Amsterdamie.
Rodzina bytomskiego Żyda Boroschka, Markus, Helene, Barber i Sali, została wysiedlona z miasta kilka tygodni po ich spotkaniu, 13 czerwca 1942 roku. Deportowano ich do KL Auschwitz. W narracji Rolfa Kralovitza pojawiało się również sporo faktów dotyczących stosowania w praktyce zarządzeń co do noszenia przez Żydów gwiazdy Dawida i oznaczania nią mieszkań. Relacjonował. Od 1942 roku Żydzi w Lipsku, którzy posiadali polskie obywatelstwo lub też byli bezpaństwowcami, musieli obowiązkowo zgłaszać się w biurze do spraw zagranicznych na policji. Rejestrowano ich, potem większość osadzano w więzieniach i transportowano do obozów w Sachsenhausen lub Buchenwaldzie. Nie było na ich temat wieści tygodniami, a nawet miesiącami. Wreszcie rodzina otrzymywała telegram z podpisem komendanta, że więzień o takim a takim nazwisku zmarł i urna z prochami zostanie im odesłana. Znałem Izaaka Meiera Bartfelda, który miał w Lipsku mleczarnię. Do naszej grupy młodzieżowej, która skupiała się wokół Gintera Pulvermachera, należała młoda dziewczyna, Regina Bartfeld, która miała wtedy małe dziecko w wieku 2 lat. W każdym razie Gina Bartfeld przyszła do mnie pewnego dnia w maju 1942 roku, wzięła mnie na bok i powiedziała: mam wielką prośbę, jednak nie wiem, czy się zgodzisz. Mamy wielki problem. Jesteśmy na liście transportowej, moja mama, ja, moje rodzeństwo. Jej młodszy brat Poldi, Leopoldo Bartfeld, chodził ze mną do klasy. Nie wiemy jednak, co z ojcem, który od 2,5 roku ukrywa się w naszym pokoju. Nie miał karty żywnościowej i dokumentów. Nie wiemy, co z nim zrobić, kontynuowała. Nie możemy go zabrać ze sobą do transportu. Ustaliliśmy, że musi się przedostać do Bytomia i tam pod pewnym adresem jest ktoś, kto pomoże mu dotrzeć dalej do getta w Sosnowcu. To było wówczas na granicy polsko-niemieckiej. Po wkroczeniu Wehrmachtu było tam bardzo niespokojnie. Jej ojciec przez 2,5 roku nie opuszczał mieszkania, nie miał dokumentów i posługiwał się tylko jidysz. I to chyba było najgorsze, bo mówienie w jidysz w tamtym czasie mogło łatwo zostać zauważone. Nie można było przecież dotrzeć z Lipska do Berlina i w ogóle się nie odzywać, nie zostać o coś przez kogoś zapytanym. Bartfeld musiał być zatem przez kogoś przeprowadzony. Dlatego też jego córka zapytała mnie: zrobisz to? Jej ojciec miał około 50. Odpowiedziałem, że nie mogę tego zrobić. Byłem jednak żądny przygód i pomyślałem, nie no, zrobię to. Chociaż jak mam to zrobić? Podróżowanie jest surowo zabronione i nie mogę opuścić Lipska, poza tym moja matka się nie zgodzi.
Ostatecznie umówiliśmy się, że spróbuję. Matce powiedziałem, Bartfeld musi wyjechać, nie ma dokumentów. Muszę pojechać do Berlina, żeby w nocy spotkać się z kimś, kto przekaże mi dla niego fałszywe papiery. Z tego powodu muszę przez jedną noc zostać w Berlinie. Podróż do i z Bytomia miała mi jednak zająć dwie noce. Ustaliłem z Giną Bartfeld, że po upływie pierwszego dnia podejdzie do mojej matki, żeby jej powiedzieć, że powiadamiam ją, że kontakt w Berlinie okazał się trefny i muszę jeszcze zostać w mieście. To było naturalnie kłamstwo, ale nie mogłem matce powiedzieć, że jadę i po co do Bytomia. Nigdy by się nie zgodziła. Berlin był w tym czasie miastem neutralnym, ale i tak musiałem ją długo prosić o zezwolenie na wyjazd. Wszystko się jednak udało znakomicie i zabrałem Bartfelda do Bytomia. Pojechaliśmy pociągiem do Drezna. Kursowały normalnie, punktualnie. Najtrudniejsze w tej operacji wydawało się przeprowadzenie go z mieszkania przy Humboldtstrasse 15, w którym się ukrywał, na dworzec kolejowy. To było zaledwie kilka przecznic, może jakieś 400 metrów, ale ktoś mógł go przecież rozpoznać. To było straszne. Wszystko się jednak powiodło. Uzgodniliśmy przed podróżą, że on nie zna mnie, a ja nie znam jego. Będzie się tylko trzymał blisko i będzie robił dokładnie to, co ja. Do Drezna przyjechaliśmy wieczorem. Czekaliśmy potem na kolejne połączenie, na pociąg z urlopowanymi żołnierzami wracającymi z frontu. Jeden wagon przeznaczono w nim dla cywilów. Był przepełniony, jechał do Krakowa albo do innego miasta w Polsce. Wsiedliśmy. Siedziały w nim, zachowując się głośno, dziewczęta z BDM-u, Bund Deutscher Mädel, w mundurach i śpiewały piosenki. Dosiedliśmy się do nich. Być może to właśnie spowodowało, że ani razu nas nie skontrolowano na trasie między Dreznem a Gliwicami. Planowaliśmy wysiąść w Gliwicach, a do Bytomia dojechać koleją podmiejską lub tramwajem, ale dopiero wcześnie rano, tak jak to robili zwykli pracownicy. Przyjechaliśmy więc do Gliwic, a stamtąd do Bytomia. Adres, pod który mieliśmy dotrzeć, miałem w głowie. Markus Boroschek, Bytom, Rynek 7. Mieszkanie znajdowało się na drugim piętrze. Obowiązywało wtedy zarządzenie, że na drzwiach mieszkań, w których przebywają Żydzi, mają być naklejone papierowe gwiazdy z napisem Jude, Żyd. Jeśli zatem ktoś nosił gwiazdę na piersi, miał ją także naklejoną na drzwiach. Na drzwiach mieszkania, do którego się udaliśmy, też znajdowała się gwiazda. Zadzwoniłem. Usłyszałem szuranie i kroki. Otworzył starszy mężczyzna, spojrzał na nas, wtedy podałem mu umówione hasło. Odpowiedział: czego ode mnie chcecie? Macie zły adres.
Potem podałem mu szybko zawiniątko z pieniędzmi, który dała mi Gina Bartfeld. Kiedy je zobaczył, powiedział: proszę wejść, nie wiem co prawda, czego ode mnie chcecie i wiedzcie, że nic nie mogę zrobić. Jedyne co mogę, to zaproponować filiżankę kawy. Po chwili przed każdym z nas postawił filiżankę kawy słodowej. Powiedziałem mu, że Bartfelda trzeba przeprowadzić do Sosnowca, na co odpowiedział: mój Boże, nie, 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 tego nie możemy zrobić. Bardzo się przestraszył. Bał się szpiegów, mógł przecież przyjść do niego ktokolwiek i złożyć następnie anonimowe doniesienie, a on zostałby aresztowany. Powiedział więc: nie mogę nic zrobić, nic nie wiem. Proszę wypijcie panowie kawę i idźcie już. Wtedy Bartfeld po raz pierwszy, od kiedy opuściliśmy Lipsk, przemówił. Mówił potoczyście o swoim życiu. Boroschek zdał sobie sprawę z tego, że nie możemy być szpiegami. Powiedział: poczekajcie tu chwilę, jeśli ktoś będzie dzwonił, nie odzywajcie się. Siedźcie spokojnie. Muszę gdzieś wyjść, ale zaraz wracam. Kiedy wrócił, powiedział: znam kobietę, która dzisiaj wieczorem zabierze pana do Sosnowca. Zwrócił się również i do mnie. Proszę natychmiast wyjechać z Bytomia. Tu jest jak w piekle. Gestapo ma w mieście silną pozycję. Dość szybko pożegnałem się z nim. Muszę przyznać, że zacząłem odczuwać strach. Wcześniej cała wyprawa była dla mnie tylko przygodą. Miałem przy sobie niewielką walizkę podręczną. Była prawie pusta. Wziąłem ją bardziej dla zmyłki. Ruszyłem więc z powrotem na dworzec. W poczekalni podszedł do mnie mężczyzna i powiedział: policja, proszę pokazać dokumenty. Miałem przy sobie dowód wystawiony w węgierskim konsulacie i z pewnością trudno by mu było odgadnąć, że jestem Żydem. Jednak tutaj w razie problemów nikt mnie nie znał i nikt nie byłby mi w stanie pomóc tak jak w Lipsku. W jednej sekundzie pomyślałem, to koniec. Poza tym Boroschek narobił mi stracha. Postawiłem walizkę przed nim i powiedziałem: zaraz jestem z powrotem. Zostawiłem coś w kiosku z gazetami, chwileczkę. Pobiegłem za róg, potem schodami do góry. Sytuacja wyglądała jak scena z filmu, ale tak było naprawdę. Na stacji stał pociąg i akurat ogłoszono, że odjeżdża za moment do Wrocławia. Wsiadłem pospiesznie. Walizka została w Bytomiu, a policjant nie zajrzał w moje dokumenty. W pociągu poszedłem od razu do wagonu restauracyjnego. Były tam większe i mniejsze stoliki. Usiadłem przy mniejszym, dwuosobowym. Byłem szczęśliwy, miałem miejsce, pociąg jechał. Nagle ktoś stanął obok mnie i powiedział: Heil Hitler! Spojrzałem, to był wysokiej rangi oficer SS. Zapytał, czy miejsce jest wolne. Odpowiedziałem: tak, proszę bardzo. Doskonale, pomyślałem. Musiał dosiąść się akurat do mnie i jak mam się stąd teraz wydostać?
Wagon restauracyjny zapełniał się powoli, a kelner krzyknął: proszę przygotować kartki żywnościowe na obiad. Nie miałem takiej. Powiedziałem do kelnera, że nie chcę niczego do jedzenia, a tylko coś do picia. On odpowiedział, że powinienem przyjść później, bo teraz wydawany będzie obiad. Na to odezwał się oficer SS do mnie i do kelnera. Z całą pewnością jest pan głodny. Jeśli nie ma pan kartki, dam panu swoją. Wyjął ją i powiedział do kelnera: proszę odciąć kupon również dla tego młodego człowieka. Siedzieliśmy więc i rozmawialiśmy. Nagle otwarły się drzwi wagonu restauracyjnego i zobaczyłem mężczyzn z psami na łańcuchach. Byli z żandarmerii wojskowej, z policji kryminalnej i może z gestapo. Kontrolowali dokumenty. Przechodzili od stolika do stolika. Teraz to już naprawdę jest koniec, pomyślałem. Skontrolują dokumenty i aresztują mnie. Byli coraz bliżej i bliżej, a ja bałem się coraz bardziej, ale naturalnie starałem się tego nie okazywać. Rozmawialiśmy dalej. Nagle stanęli przy naszym stoliku. Uderzyli obcasami, wyprężyli piersi i krzyknęli: Heil Hitler! Poszli dalej. Nie skontrolowali wysokiej rangi oficera ani jego towarzysza. Ta sytuacja wydarzyła się w pociągu relacji Bytom-Wrocław w maju 1942 roku. W październiku 1943 roku rodzina Kralowitzów została aresztowana. Najbliżsi Rolfa nie przeżyli wojny. Matka i siostra trafiły do KL Ravensbrück, obozu dla kobiet, natomiast ojciec do KL Auschwitz. On sam został osadzony w Buchenwaldzie, nadano mu numer 10090. Pracował w zakładach przemysłu zbrojeniowego Gustloff Werk II, potem również jako fryzjer obozowy. Listy, które pozostały mu po najbliższych, przekazał w 2014 roku do zbiorów Stiftung Gedenkstätten Buchenwald und Mittelbau-Dora. Po zakończeniu wojny Rolf Kralovitz powrócił do Lipska. Rozpoczął karierę aktorską, związał się z Palace Theater i Casino Belge. Z powodów politycznych w 1946 roku wyjechał do Monachium, gdzie występował w kabarecie Simpl. 3 lata później wyemigrował do Stanów Zjednoczonych i osiadł w Nowym Jorku. Związał się z Brigitte Mekauer, córką żydowsko-niemieckiego pisarza Waltera Mekauera. Obydwoje wrócili do Niemiec w 1953 roku. Zamieszkali w Monachium, a następnie w Kolonii. Rolf Kralovitz kontynuował karierę aktorską. Związał się również jako kierownik produkcji ze stacją WDR. O swoich przeżyciach opowiedział w książce 1090 in Buchenwald, ein jüdischer Häftling erzählt. Rok później ukazała się jej kontynuacja Nachlese. Rolf Kralovitz beantwortet Fragen zu 1090.
Natomiast w 1992 roku opublikował Der Gelbe Stern in Leipzig. Należał do współzałożycieli Ephraim Carlebach Stiftung w Lipsku, zajmującej się badaniem i upamiętnianiem historii tamtejszych Żydów. Rolf Kralovitz zmarł w 2015 roku.